Witam serdecznie na kolejnym odcinku i dzisiaj te drugie zapowiadane megalinie. Zobaczymy, jak to wyjdzie w tym numerku 9. I do tego dobrałam sobie krzyżówkę z numerem 20. I od niej zacznę. W pierwszej ułożyły się już dwa wyrazy. W środkowej nie ma nic i tu jest jeden. W bonusie sernik, który uwielbiam. I brakują tylko dwie literki. Ja sobie ją trochę nadrapałam, przygotowałam, a megalinii nie, bo chcę mieć frajdę z drapania <laughs> na odcinku. Literka T. Tu jest T. Tutaj jeszcze tylko jeden wyraz i będzie wygrana. Tu widzę, że nie zdrapałam D. Tutaj T. I tutaj T. I tutaj jest jeden wyraz i jak na razie nic nowego nie dokładam. Kolejna literka to M. No tutaj dajcie jeszcze jeden wyraz i będzie dobrze. Tu jest M. No właśnie X. Bardzo często dają X, a no to ciekawe, czy dzisiaj dadzą. Litery M tutaj więcej nie ma. Tu jest M. Tu jest M. Karma. Utworzył się pierwszy tutaj wyraz. Dobra, i na dole. Tu jest M. Tu. Tutaj też. I to by było wszystko. Teraz Z. Litera Z tu. Tu jest Z, tu i tu. Tu było T. I tu literka Z. Tu jest dywizjon. I to tyle. Trzy litery do końca, dwie brakują w bonusie. O, literka O jest też fajna. Ale czy ona coś tu stworzy? Dalej tutaj są te dwa wyrazy. Tu litera O występuje, ale nic nie tworzy. I w ostatniej Tworzy oko, ale to jest wyraz drugi. No i dwie ostatnie. U, no to bonusa nie będzie. Tu jest litera U, tu było O. No i teraz dajcie ten X. Tak rzucają tymi X-ami, jak nie potrzeba. Tu jest U i w ostatniej tu jest U, tu O. O, patrzcie, Aurora, mam trzeci wyraz. No mówię, że krzyżówka z numerem 20 jest dla mnie szczęśliwa. Chyba że coś pomieszałam. Zaraz się okaże, zaraz sprawdzimy. Kontrolne też powiedzą wszystko. Ale wygląda na to, że tu są trzy wyrazy. I ostatnia to litera Y. Litera Y. Tutaj nie ma. Tu litera Y też nie występuje. I tutaj literka Y występuje raz, ale nic to nie daje. Co było w bonusie? Aha. Sernik kosztował 200 zł. A przy dzisiejszych cenach to by było wszystko możliwe. A ja mam tutaj trzy wyrazy. Mnożnik razy 1, no bo wiadomo, po co dać więcej. Tylko jak jest niewygrana, to jest mnożnik razy 3. I ja mam BB. Literki kontrolne potwierdzają, że jest 10 zł w dwudziestce. No i teraz te mega linie z numerem 9. Tu Wam przybliżę. Mam taką radość, że podrapię. Ale zdrapko też daj radość z wygranej. Szminka i podkowa. Szminka, podkowa jest. Podkowa. Chyba że będę miała tylko radość, że je znalazłam i podrapałam. Dobra, szminki nie widzę. Tu była jeszcze podkowa na górze. No te pierwsze symbole to przeważnie się można przeoczyć, potem się znajdują foto i korona. Tu nie ma, tu nie ma. Foto, korona.
A co to tak kiepsko? Tu było foto. A tu jest korona. No dobra. Szukamy kolejne symbole. To diament i flaming. Nie widzę, nie widzę. Diamencior i flaming. Gdzie wy jesteście? Nie ma. Tu była podkowa. No po prostu, a tu jest diamencior. No dobra, to potem znajdę, nie będę tu przedłużać. Łódź i kokos. Szukam od góry, łódź i kokos. Tu było foto. Tu jest łódź. I gdzie tu jeszcze łódź i kokos? No co to? Tak słabo. Tu jeszcze był diament. A co ja tu oślepłam, czy co? Tu jest jeszcze diament. Piłka i pióro. No to szukamy. Piłka i piórko. Piłka, piórko. Jest piłka. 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 Tu piłka i tu piłka. Następne popcorn i biedronka. I gdzie te wszystkie symbole się przede mną ukrywają? Tu jest biedronka jedna. Ajajaj. Sama z wachlarza losowałam i tak mam. Liść i pierścionek. Nie widzę, nie widzę, nie widzę, nie widzę. Masakra, co to za zdrapka. Żółw i dzwonek. Dzwonek jest. Tu jest żółwik. Dzwonek, dzwonek, dzwonek.
Tu jest piłka, dzwonki i tu dzwonek. Dobra. Następne symbole szukajmy. Tęcza, słoneczko. Tęcza, słoneczko jest tu, tu. Tutaj tęcza, słoneczko. I jeszcze tu. Teraz naszyjnik i serce. Serce jest, serce tu. Naszyjnik, serduszko, serduszko, motyl i wiśnie. Wiśnie, motyl, motyl, motyl. Tutaj dzwonek i tu wisienki. Teraz cytryna i sakwa. Cytrynka, tu są sakwy, cytryna, sakwa i cytryna. No, zaczyna się zapełniać, ale czy... A tutaj kokos zgubiony. Cytrynka, sakwa i cytrynka. Cztery symbole, klucz i auto. Kluczyk jest tu i tu, auta nie ma. Na samym kluczyku nie pojadę. <laughs> Rower i moneta. Jest moneta, jest rower, rowerek, rowerek, moneta i rower. Pusto. Obie megalinie, które upolowałam, puste. No jeszcze szansa w bonusie. A w bonusie jest lustro.
I kontrolne są różne. Ale miałam przyjemność, że podrapałam sobie megalinię. Za to wygraną przyniosła mi moja szczęśliwa dwudziestka. Mój dzień urodzenia, krzyżówka. Z dwudziestką jest bardzo często szczęśliwa. Jak chcecie spróbować, to sami spróbujcie. Jest dyszka zwrotu. Także bawimy się dalej. <laughs> Z 10 zł. Ale jest. Relaks był, wygrana jest, no to trzeba się cieszyć. Dziękuję wszystkim pięknie za obecność, za oglądanie, za miłe komentarze, za lajkowanie, za to, że jesteście na wszystkich odcinkach. Bardzo mnie to cieszy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa!